Kolejne dwa ćwiczenia są na wzmocnienie ściany brzucha i na kajfozę w odcinku piersiowym, tak? Czyli będziemy wypuklać troszeczkę ten odcinek piersiowy, jednocześnie pracować ścianą brzucha. To jest ćwiczenie, które już wcześniej robiłyśmy, kołysanka, z tym, że nie podnosimy się do góry, tylko idziemy do tyłu i wracamy do góry, ale w pozycji leżącej, tak? Czyli zaczynamy tutaj. Tutaj możemy troszkę pomóc sobie łokciami i rękami, tak? Czyli odpycham się, przytrzymuję się albo na rękach, albo na łokciach. Podnoszę całą miednicę do góry, a później na wydechu bardzo powoli wracam w dół, tak? Czyli znowu wdech i na wydechu powolutku, kręg po kręgu wracam w dół. Tak? Tutaj się albo właśnie rękami przytrzymuję, albo na łokciach podpieram. Można też złapać gumki z tyłu i ta gumka nam też pomoże, na przykład doczepić sobie gumkę gdzieś tutaj i pociągnąć gumkę w stronę y, nóg, tak? I ta gumka nam troszeczkę pomoże powoli zejść w dół, tak? Jeśli ta gumka nie za bardzo Wam pasuje, to możecie właśnie rękami podtrzymać się i powolutku schodzić w dół. Możecie zrobić to ćwiczenie sobie dziesięć dwanaście razy. I kolejne ćwiczenie będziemy robić w pozycji takiej półdeski. Zaczynamy od pozycji na czworakach, tak? Czyli ręce w linii z barkami, kolana w linii z biodrami. Przesuwam sobie dłonie do przodu, jednocześnie miednicę, tak? Czyli moje barki wracają znowu nad dłonie, tak? Moje nadgarstki są w linii z barkami. Miednica jest lekko podwinięta. Weźcie sobie troszeczkę nogi szerzej, czyli kolana na szerokość obręczy barkowej. Mocno odpychamy się rękami. Plecy mają być lekko zaokrąglone i tam będziemy kierować wdech, tak? Czyli robiąc wdech przez nos, czujemy rozprężenie klatki piersiowej. Na wydechu unoszę lewe rę-, lewą dłoń z podłogi i robię mocny, mocny wydech, żeby moja ściana brzucha jeszcze bardziej tutaj pracowała. Wracam, robię wdech i na wydechu robię drugą stronę. Wydech, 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 wydech. Mocno odpycham się tą dłonią, która zostaje na podłodze. Wdech, nie opuszczam tutaj głowy, staram się trzymać kark w linii z, z moim kręgosłupem. Robię wdech, wydech, wdech, Wydech i po paru powtórzeniach od ośmiu do dwunastu razy można iść do pozycji dziecka i porozciągać sobie plecy. Tutaj skupcie się na tym, żeby te oddechy, zwłaszcza wdech, rozprężał nam tą klatkę piersiową, tak? Dlatego jesteśmy w podporze, jesteśmy podparte na ramionach. Możemy się skupić na tym, żeby otworzyć klatkę piersiową. Z kolei na wydechu ściana brzucha zacznie nam zaciskać tutaj całe, cały brzuch i właśnie klatkę piersiową, dolne plecy. Będzie nam stabilizować to wszystko, a my będziemy w stanie podnieść to ramię do góry.